Działając celem przysporzenia sobie korzyści materialnych, dokonał wielu bestialskich mordów na ludności cywilnej pod płaszczykiem haseł, obłudnym płaszczykiem haseł politycznych. Taki, takie słowa umieszczono na liście gończym za Kazimierzem Kamieńskim, pseudonim Huzar. Dziś wiemy, że te słowa odnosiły się do jego morderców, do komunistów, którzy wtedy opanowali Polskę. To oni działali pod płaszczykiem szczytnych haseł, działali z pobudek materialnych, działali przeciwko polskim patriotom. Kazimierz Kamieński, pseudonim Huzar, miał trzydzieści cztery lata, kiedy w pięćdziesiątym trzecim roku został zamordowany przez U B, Urząd Bezpieczeństwa, przez komunistów. To kawałek życia za nim już, ale jakże wiele lat jeszcze życia przed nim, zabranych przez oprawców komunistycznych. Historycy szacują, że od pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku polskie podziemie niepodległościowe, antykomunistyczne przeprowadziło około dwunastu tysięcy akcji zbrojnych. To wypada jedna akcja co godzinę. To była wielka determinacja w obliczu gigantycznej siły wroga, wroga polskiej wolności, polskiej niepodległości. Jesteśmy im winni wieczną pamięć i dlatego chcę przywołać jeszcze kilku z nich. Hieronim Dekutowski, pseudonim Zapora, który przeprowadził bardzo wiele śmiałych akcji na terenie Lubelszczyzny. Walczył do końca, zamordowany w mokotowskim więzieniu w czterdziestym dziewiątym roku. Stanisław Sojczyński, pseudonim Warszyc, który w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przemaszerował z oddziałem trzystu swoich żołnierzy przez Radomsko, dając wyraz, że Polska niepodległościowa, Polska wolna jeszcze nie zginęła, jeszcze walczy. Henryk Habiera, pseudonim Korzeń, który przeprowadził udane akcje oswobodzenia więźniów.
Niech mi wolno będzie przywołać też rodzinę Lazarowiczów, która z pokolenia na pokolenie przekazywała te wielkie, to wielkie pragnienie wolności, solidarności. Adam Lazarowicz, zastępca Łukasza Cieplińskiego, Adam Lazarowicz, pseudonim Klamra, i potem jego syn, który walczył również w czasach drugiej wojny światowej z Niemcami, potem w podziemiu niepodległościowym, a potem budował Solidarność we Wrocławiu. Podobnie zresztą jak jego syn, wnuk Adama Lazarowicza, Romuald Lazarowicz, mój przyjaciel, też przez całe lata osiemdziesiąte ogromnie oddany w walce o niepodległą Rzeczpospolitą. To jest ta sztafeta pokoleń, którą zawdzięczamy żołnierzom wyklętym. Warto też zdać sobie sprawę z tego, że to było ostatnie polskie zbrojne powstanie niepodległościowe, powstanie z bronią w ręku. Powstanie, które, tak sobie głęboko z tego zdałem sprawę, było najbardziej beznadziejne ze wszystkich naszych powstań. Ale jednak, jednak idąc śladem wielkiej myśli naszego filozofa Henryka Elzenberga, mistrza Zbigniewa Herberta, warto przypomnieć, że wartość walki nie mierzy się szansami na jej zwycięstwo, tylko wartością sprawy, za którą żołnierze leśni, jak nazywaliśmy ich wtedy w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, walczyli. Dlatego dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego muzeum. Dziękuję byłemu prezydentowi Ostrołęki, panu Januszowi Kotowskiemu. Dziękuję za kontynuację obecnemu prezydentowi Ostrołęki. Dziękuję panu premierowi Piotrowi Glińskiemu za współprowadzenie, za prowadzenie tego dzieła. Dziękuję wszystkim, którzy wierzyli i wierzą, że ta walka o pamięć ma sens, bo ona rzeczywiście jest fundamentem naszej przyszłości. Dzięki takiemu muzeum jak to, historia nie będzie głucho milczeć o naszych największych bohaterach. Dzięki takiemu muzeum, dzięki odbudowywaniu pamięci o żołnierzach wyklętych przełamujemy porządek pojałtański. To tutaj tworzy się nowa, wolna Polska. Dziękuję dlatego wszystkim, którzy z ogromnym poświęceniem walczą o prawdę historyczną, walczą o to, żeby zło było określane jako zło, a dobro jako, jako dobro, bo tylko na takim fundamencie, na fundamencie prawdy możemy budować wielką, solidarną i wspaniałą Polskę. Cześć i chwała wszystkim naszym wspaniałym polskim bohaterom.
Trzy lata temu, ponad trzy lata temu do nowego ministra kultury zgłosili się przedstawiciele społeczeństwa ostrołęckiego Z pytaniem, czy można liczyć na pomoc w budowie Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce. Nasza odpowiedź, bo od początku działałem z moim wiceministrem, przyjacielem Jarosławem Sellinem, była jednoznaczna. Oczywiście robimy to. Oczywiście te trzydzieści czy więcej milionów znajdzie się od ręki, bo to jest oczywiste, że te muzeum powinno powstać i ono jest, ono już powstało. Proszę Państwa, to jest pierwsza nasza rozpoczęta i skończona inwestycja poświęcona polskiej pamięci. Realizujemy w tej chwili około trzydziestu projektów muzealnych poświęconej polskiej pamięci, które pokrywają te białe plamy, które przez lata nie były realizowane, inicjowane. Nie pamiętano. To jest wielki wstyd także tej Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Poprzedni minister kultury na inicjatywę oddolną społeczeństwa ostrołęckiego odpisał, że nie ma potrzeby budowy takiej instytucji, że polityka państwa polskiego nie przewiduje budowy Muzeum Żołnierzy Wyklętych. To my uważamy, że przewiduje i to jest dowód, że realizujemy tę politykę dla nas wszystkich, nie tylko dla społeczności lokalnej, ale dla całej Polski. Nie wiem, dlaczego były takie wybory, które mówiły nie. My mówimy tak, w wielu wymiarach, jak Państwo wiecie, ale także w wymiarze takim zupełnie podstawowym, bo pamięć o tamtych ludziach, o tamtych czasach i o tamtych wyborach jest niezbędna dla naszej wspólnoty politycznej obecnie i także dla przyszłych pokoleń. Bez pamięci nie ma społeczeństwa, które się dobrze rozwija, które zabezpiecza potrzeby swojej wspólnoty, które wspiera życie na godnym poziomie polskich rodzin. Bez pamięci nie ma więzi społecznej i nie ma tego poczucia, że jesteśmy razem. Bez pamięci nie ma Polski po prostu. I dzisiaj mamy tą wielką przyjemność, godność, honor otwierać Pierwsze Muzeum Wyklętych, Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Polsce. Wiemy, że buduje się wiele innych instytucji o podobnym charakterze, z Muzeum Historii Polski przede wszystkim na warszawskiej Cytadeli. Budowa się toczy. Także funkcjonuje już, choć jeszcze nie jest zbudowane, Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych na Rakowieckiej w Warszawie, ale wszyscy będziemy pamiętali, że tu w Ostrołęce powstała pierwsza tego typu instytucja. Dlaczego tu? No dlatego, że północne Mazowsze, Mazowsze w ogóle, Podlasie, Lubelszczyzna, wiele innych regionów polskich, ale to północne Mazowsze przede wszystkim, to była, to jest ziemia żołnierzy niezłomnych i żołnierzy wyklętych. My oddajemy hołd tym ludziom, możemy tu wszyscy powiedzieć, bo przecież bez państwa i bez kombatantów, ale także bez przedstawicieli społeczeństwa lokalnego nie byłoby sensu budować tych instytucji. Mamy wsparcie i możemy wszyscy powiedzieć tym, których już nie ma, których często przecież nie ma także mogił, bo ktoś chciał, żebyśmy o nich nie pamiętali, żeby oni zniknęli. To mówimy im, że pamiętamy, że nie zniknęli, że tu jest ich dom. Tu jest dom polskich żołnierzy wyklętych, to jest także dom środowisk, które pamiętają, które mieli także wśród, często miały wśród swoich krewnych ludzi, którzy kiedyś musieli uciekać do lasu i którzy trwali przy Rzeczpospolitej w tych najczarniejszych, najciemniejszych czasach. Pamiętajmy o ich wyborach, bo to były wybory podstawowe. To były wybory dla nas. I na koniec chciałem, pan premier już to zrobił, ale ja bardzo chciałem także podziękować z imienia wszystkim tym, z imienia i nazwiska, którzy przyczynili się do tej inwestycji. Pan poseł Arkadiusz Czartoryski, który od początku zabiegał o to muzeum. Pan były prezydent Ostrołęki, pan Janusz Kotowski, który od początku zabiegał o to muzeum. Pan były wiceprezydent Paweł Stańczyk, który nadzorował budowę muzeum. Pan dyrektor Jacek Karczewski, który od początku był dyrektorem tego muzeum. To są wszystkie osoby, którym jesteśmy wdzięczni za to, że to muzeum stoi. Także moi współpracownicy z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa, którzy nadzorowali to wszystko. Także wykonawcy, architekci, ale wykonawcy, firma Budimex, pan prezes będzie jeszcze zabierał głos. My współpracujemy także na Muzeum Historii Polski razem. To dobrze, że firma, która Pochodzi <clears throat> z polskiej tradycji przemysłowej, przemysłu budowlanego, buduje polskie muzea i jest zaangażowana w sposób taki, powiedziałbym, ponadprzeciętny i liczymy dalej na tę współpracę. Ale także dziękuję polskiemu rządowi, pani premier Beacie Szydło, bo to za jej premierostwa zaczynaliśmy i za to wsparcie dziękuję także panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. Szanowni Państwo, spłaciliśmy dług wobec bohaterów. Cześć i chwała bohaterom.
Dziękuję, panie premierze. O zabranie głosu pro-, proszę posła na Sejm Arkadiusza Czartoryskiego, który przeczyta list od marszałka Sejmu pana Marka Kuchcińskiego.
Proszę Państwa, ja muszę być sprawiedliwy. Obecny prezydent, pan Łukasz Kulik, współpracuje w sposób rzetelny z nami dalej przy kontynuacji tej inwestycji, dlatego jemu także dziękuję z tego miejsca.
Cieszę się, że mogliśmy w tym dniu być w Ostrołęce, bo jak wiemy, budowa tego muzeum była problemem dla wielu z nas. Cieszę się, że możemy dotrzymać terminu, który sobie założyliśmy pierwszego marca, żeby w tym szczególnym dniu to muzeum pierwsze w Ostrołęce powstało. Chciałem z tego miejsca podziękować wszystkim osobom, które zarówno inspirowały powstanie tego muzeum, czyli, czyli byłemu panu prezydentowi Januszowi Kotowskiemu, panu posłowi Czartoryskiemu. Chciałem podziękować panu dyrektorowi Karczewskiemu, który cały czas trzymał rękę na pulsie i starał się bardzo mocno, żeby ten projekt powstał. W końcu chciałem podziękować panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu za to, że wsparł tutaj nas jeszcze na samym końcu przy tej inwestycji. I chciałem w szczególny sposób podziękować też panu premierowi Glińskiemu i panu ministrowi Sellinowi za to, że byliśmy w stanie pokazać, że jeżeli jest wola, jest wiara w realizację jakiegoś projektu, to jesteśmy w stanie razem dokonać rzeczy ciężkich, trudnych, takich by się wydawało. Dziękuję Państwu serdecznie, dziękuję również tym, którzy przybyli tutaj, tutaj naszym kombatantom, za to, że są z nami obecni, że są e, świadectwem pamięci o, o tym, co miało miejsce po drugiej wojnie światowej. Mam nadzieję, że to muzeum w Ostrołęce będzie takim pierwszym punktem na mapie przywracania tych osób do historii. Będzie też miejscem, w którym podjęta zostanie dyskusja o tej trudnej historii. I mam nadzieję, że tutaj zaczniemy taką lekcję, lekcję szczególnie dla młodych ludzi, dla młodzieży, która będzie pokazywała, jak, w jak trudnych czasach przyszło żyć nam, Polakom, po drugiej wojnie światowej. Dziękuję raz jeszcze. Zapraszamy.
Dla mnie to faktycznie wyjątkowy dzień, wyjątkowa chwila, że w dniu dzisiejszym, w takim niezwykłym dniu, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, możemy otworzyć drzwi do obiektu, który ma upamiętniać historię ludzi niezwykłych. Padły tutaj niezwykłe nazwiska bohaterów wypowiedziane przez pana premiera. Ta ziemia też ma swych niezwykłych bohaterów. Kapitan Aleksander Bednarczyk, pseudonim Adam. Poległ w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Józef Kozłowski, pseudonim Las. Zamordowany w więzieniu na Rakowieckiej w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Antoni Chojecki, Ślepowron. Zamordowany w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Mógłbym tę listę wymieniać bez końca. Te nazwiska się nie kończą. Na terenie tego obiektu wiemy również, że zamordowany został na pewno Stanisław Wojsz, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok. To miasto bez wątpienia zasługuje na to, żeby mieć takie obiekty, takie placówki, które będą mówić o tej historii. Ale chciałbym też w tym miejscu zwrócić się i podziękować bardzo wszystkim kombatantom, rodzinom tych żołnierzy, którzy są obecni tu z nami, którzy dzielą się swoimi historiami, swoimi pamiątkami, dzięki którym tak naprawdę w tych ścianach zabije prawdziwe serce. Serce, które będzie pamiętało o wielu, wielu naszych bohaterach. Ja dziękuję oczywiście też wszystkim inicjatorom. Chciałbym też zwrócić się i podziękować wszystkim moim współpracownikom i pracownikom, którzy przyczynili się do tego, żebyśmy dziś mogli tu, w tym miejscu, spotkać się. Za chwileczkę symbolicznie zostaną otwarte drzwi do obiektu. Wszyscy będą mogli zapoznać się, na razie jeszcze z niektórymi tylko pamiątkami. Jeszcze w dniu dzisiejszym dojechały do nas niezwykłe eksponaty. Ja dziękuję wszystkim za Godziny rozmów, za te wszystkie godziny, w których dzielili się swoimi historiami po to, żebyśmy mogli wypełnić te mury. Dziękuję bardzo.
Że wszystkie wielkie rzeczy mają swój mały początek. To muzeum, ten obiekt nie są może tak duże jak autostrady, które budujemy, czy koleje, czy biurowce, ale to jest obiekt szczególny. Jak powiedzieli moi znamienici przedmówcy, jest to bardzo namacalny i przede wszystkim materialny początek odkrywania wielu zapomnianych historii naszych bohaterów. Z tego punktu widzenia to była dla nas szczególna budowa. Budowa, która angażowała zarówno robotników, jak i zarząd całej firmy. Umowę podpisaliśmy w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku. Cała przebudowa, remont, zmiany, budowa nowej kładki zajęły nam aż siedemnaście miesięcy. Napotkaliśmy wiele problemów, które dzisiaj wydają mi się, że były nie do rozwiązania, ale jednak je rozwiązaliśmy. W ogóle budowanie to jest proces zmiany, ciągłej zmiany, uzgadniania i podejmowania decyzji. My nie możemy się bać podejmować decyzji. Musimy je podejmować codziennie, aby osiągać nasze wyzwania. I za te właśnie decyzje chciałem podziękować panu premierowi Glińskiemu, panu ministrowi Sellinowi, pracownikom miasta Ostrołęka, pracownikom muzeum i przede wszystkim naszym pracownikom firmy Budimex. Mamy tą zaszczyt budowania jeszcze dwóch ważnych muzeów. Muzeum Historii Polski w Warszawie i Muzeum Pamięci Sybiru w Białymstoku. Jest to dla nas wyróżnienie. Jesteśmy polską firmą z pięćdziesięcioletnią tradycją. Realizujemy prawie trzysta projektów dla polskiego państwa. Pewnie popełniamy wiele błędów, ale chcemy być odpowiedzialni, jesteśmy odpowiedzialni za to, co robimy i dotrzymujemy składanych obietnic do naszych inwestorów. Ale z drugiej strony też bardzo jasno mówimy, jakie są nasze problemy. Bardzo dziękuję także naszym podwykonawcom, dostawcom za ciężką pracę i zaangażowanie na tej budowie, a miastu i muzeum życzę, aby ta wystawa multimedialna, która jest w trakcie przygotowywania, była jak najszybciej zakończona, aby Polacy mogli poznawać i zgłębiać historię naszych żołnierzy niezłomnych. Bardzo dziękuję.